Cześć YouTube, mamy tutaj pacjenta o nazwie C F Moto sześćset. Musieliśmy rozebrać tutaj kopułkę od strony pompy wody. Objaw był taki, że mm, wyciekał płyn z wężyka, który jest przy pompie. Okazało się, że uszkodzone mamy uszczelnienie wałka pompy. Tak czasami się dzieje, jeżeli quad jest delikatnie przegrzany albo jedzie bez wody. No i musimy to wszystko wymienić. <clears throat> Mamy tutaj już zdemontowane. Jak to wygląda. Przez ten wężyk właśnie często ucieka płyn. Wtedy robić taką operację. Tu jest stara uszczelka. Wałeczek. To wszystko złożymy teraz, damy nowe uszczelki i będzie znowu śmigało. Ok, mamy już założony wirniczek. Nowa uszczeleczka, simmering. Składamy dalej. Ok, mamy już wszystko dociągnięte. Wszystkie śruby. Trzeba będzie zalać teraz olejem, podłączyć jeszcze jeden wąż od wody, zalać wodą i robimy próbę. Teraz zalewamy świeżutką oliwkę po tej operacji. Piękny, pachnący Motul pięć tysięcy sto. Jedziemy. Ok, mamy zalane płyny, chłodzący i olej. Ostatni rzut oka jeszcze na wszystko. Dobra, przepalimy go. Dobra, zaraz będziemy go rozgrzewać, sprawdzać, czy wszystko jest ok. Pamiętajcie, dbajcie o swoje chłodnice, one muszą być czyste. Quad musi być dobrze schłodzony i nie będzie z tym problemów. Pozdro.